Siema, witam was w trzecim odcinku y, Trick Bike. Dzisiaj pokażę wam trik, który dzisiaj już widzieliście. Znaczy nie dzisiaj, wcześniej widzieliście, tylko pokażę wam ten trik bardziej dopracowany. No i to jest ten trik, pamiętacie, co ja wam pokazywałem, że y, podnosimy dwa koła. Teraz ja wcześniej tak słabiutko to umiałem. Teraz wam pokażę to bardzo, bardzo bardziej mocniej dopracowane. Patrzcie. I piszcie w komentarzach, czy wam to wychodzi, czy nie. Jak nie umiecie czegoś robić, to piszcie w komentarzach, może będziemy umieli jakoś pomóc. Czekajcie, automat stopka mi się włączyła. Wiecie, mój rower to jest taki super ekstra. Automat stopkę na tym, jak skacze. Znowu stopka, a ja. Chcieliście. Teraz pokażę to skacząc z chodnika. Nie wyszło. Dobra, i jeszcze pokażę wam od razu jednego trika, który będzie bardzo, jeszcze będzie mocniej dopracowany, bo jeszcze go tak bardzo nie umiem. Czyli jechanie na dęba. Jeszcze tego bardzo nie umiem tak jeździć na dalekie odległości, ale zobaczycie, jeszcze się tego za niedługo nauczę i wam pokażę, jak to profesjonalnie wykonać. Jeszcze jedna próba. Uff, ale mnie poniosło. Dobra, to koniec w tym odcinku. Siema!